Akcję Narodowego Czytania zainaugurowała cztery lata temu lektura Pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Trzy lata temu czytaliśmy dzieła Aleksandra Fredry, a dwa lata temu trylogię. W minionym roku lekturą obowiązkową w ramach Narodowego Czytania była Lalka Bolesława Prusa. W tym roku odbyła się już piąta edycja tej ogólnopolskiej akcji, w którą tradycyjnie włączył się również Żarów.
W tym roku poprzez internetowe głosowanie wybrano Quo Vadis Henryka Sienkiewicza, a jest to rok szczególny dla tego wybitnego pisarza noblisty. W grudniu dwa tysiące piętnastego roku Senat ustanowił rok dwa tysiące szesnasty rokiem Henryka Sienkiewicza dla uczczenia jego setnej rocznicy śmierci oraz sto siedemdziesiątej rocznicy urodzin. W dniu dzisiejszym w tysiącach miejsc w całej Polsce, w bibliotekach, domach kultury, w parkach, na skwerkach miejskich i wielu, wielu innych miejscach będą czytane fragmenty tej pięknej powieści historycznej. Żarów też będzie czytał. Dzisiejsze Narodowe Czytanie zostało tradycyjnie już przygotowane przez Bibliotekę Publiczną w Żarowie przy ścisłej współpracy nauczycieli gimnazjum, w tym roku przez panią Elżbietę Maćkałę, panią Katarzynę Osiecką, panią Małgorzatę Stawową oraz panią Joannę Daniek.
Kolejne rozdziały Quo Vadis można było usłyszeć na tarasie przed Żarowską Biblioteką w sobotę trzeciego września. Dzieło Sienkiewicza we fragmentach czytali burmistrz Leszek Michalak,
Petroniusz obudził się zaledwie koło południa i jak zwykle zmęczony bardzo. Poprzedniego dnia był na uczcie u Nerona, która przeciągnęła się do późna w nocy. Od pewnego czasu zdrowie jego zaczęło się psuć. Sam mówił, że rankami budzi się jakby zdrętwiały i bez możności zebrania myśli.
radna Rady Miejskiej Iwona Nieradka, członkowie Koła Przyjaciół Biblioteki i Dyskusyjnego Klubu Książki,
Chcę oddychać jej tchnieniem. Gdyby była niewolnicą, dałbym za nią Aurusowi sto dziewcząt z nogami pobielonymi wapnem na znak, że je pierwszy raz wystawiam na sprzedaż. Chcę ją mieć w domu moim dopóty, dopóki głowa moja nie będzie tak biała, jak szczyt Sorakty w zimie.
Uniwersytetu Trzeciego Wieku i Ośrodka Pomocy Społecznej,
Ale zdaje się, że to wszystko jeszcze nie wystarcza.
Chrześcijanom jeszcze nie wystarcza. Nie dość uczcić Chrystusa, trzeba jeszcze ży- żyć wedle Jego nauki. I tu dopiero stajesz jakby nad brzegiem morza, które ci każą przebrnąć piechotą.
Oraz uczniowie, nauczyciele szkół i Żarowskiego Gimnazjum. Jak co roku, akcja Narodowego Czytania została również zaakcentowana przez uczniów z gimnazjum, którzy w przebraniu z dawnych epok czytali fragmenty Quo Vadis Henryka Sienkiewicza. Młodzieży nie trzeba było zachęcać do wzięcia udziału w tej akcji. Co roku pod kierunkiem nauczycieli uczestniczą w Narodowym Czytaniu.
Przyjacieli śmierć niespodziana, to on ją zabierze i kiedyś, gdy umrze Pomponio, będą razem przez całą wieczność. Nieraz jeszcze w domu Alunsów trapiła swą dziecięcą główkę, że ona, chrześcijanka, nic nie może uczynić dla tego ukrzyżowanego, o którym z takim rozczuleniem wspominał Ursus. Lecz teraz chwila nadeszła. Ligia czuła się prawie szczęśliwa i poczęła mówić o swym szczęściu Aktę, która jednak nie mogła jej zrozumieć. Porzucić wszystko, porzucić dom, dostatki, miasto, ogrody, świątynie, portyki, wszystko, co jest piękne, porzucić kraj słoneczny i ludzi bliskich. I dlaczego? Dlatego, by skryć się przed miłością młodego i pięknego rycerza.